Cześć, czołem, kluski z rosołem, tak, to ja jestem FuBuXMetin i dzisiaj pokażę wam, jak kupuję bao, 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 bao. Tak, Metin dwa, bao, bao, yy, samo się spierdoliło, Metin X P, yo, to a ja nie jestem Fubu, tylko jestem zupełnie ktoś inny, a to jest głos Fubu. Yy, nie wiem, jak on to robi, że jak rozmawiam z kimś przez Skype'a, jest głos taki, jak tutaj właśnie ja go zrobię, ale naprawdę to jest, to jest mega, że on tak oszukuje ludzi, że jest takim ciotą, że nie może nawet głosu jego pokazać. Ja tylko swój głos, ja tutaj głos tylko swój zmieniam, żeby pokazać wam, jaki on ma, jak, jak, jak można zmienić fajnie głos. Jeżeli ktoś chce zmienić głos na taki, jak ja mam, to tutaj będzie tego, tutaj oczywiście to będzie obrazek, tam, a tam będzie taki, tak jak tam obrazek, ty film, jak coś tam, coś tam. I oczywiście będzie mała informacja tutaj, jak w Audacity to zrobić. To jest naprawdę bardzo, bardzo proste. To jest zdjęcie po prostu. Yy, I tyle. No to jest bardzo proste, naprawdę. To pięć minut, nawet nie, pięć sekund, dziesięć sekund i macie zrobiony głos Fubu. Yy, oczywiście, yy, no, no oczywiście, no, musicie mieć program, nie pełną wersję. I po polski albo angielski, czy tam jaki tam się, prawda, jaki tam lubicie, jaki tam znacie język. Ale naprawdę, to, to jest głos Fubu, ja nie wiem, no nie jest masakra. No teraz mam nadzieję, że dużo osób to oglądnie, proszę o gdzieś to opublikować na Facebooku, to jest masakra, no. Proszę o naprawdę rozreklamowanie tego, masakra to jest.